Witajcie Państwo w kolejnym naszym odcinku.
Jesteśmy jak scenarzyści zapomnianego już serialu Santa Barbara, ewentualnie niezapomnianego, niezapomnianej mody na sukces. E, aktorzy się zmieniają, przewijają, a my jesteśmy ciągle na posterunku.
Nigdy nie oglądałem. W modzie na sukces aktorzy się zmieniali?
Wielokrotnie.
A, to na różne sposoby. <laughs>
Tam kilka, przy którymś tysięcznym odcinku to naprawdę tych aktorów nie szło poznać. Ale nie o tym będziemy mówić. Dzisiaj, dzisiaj tak na spokojnie i tak może na wesoło.
No dzisiaj
Na pewno będzie też o wyborach, no bo jakżeby nie, ale tak z innej troszeczkę strony. Yy, powiemy też o...
no chcieliśmy powiedzieć parę słów na temat wywiadu, który miał miejsce w magazynie, w tygodniku Do Rzeczy z panem Wojciechem Cejrowskim.
A tak, mogę troszeczkę takiej autopromocji?
Możesz.
Jesteś jednym z, z tych ludzi, którzy miał przyjemność przeprowadzać jakiś czas temu wywiad z panem Wojciechem Cejrowskim.
Tak, tak, zapraszamy, jest to jak był w Oświęcimiu.
Za, zachęcamy też do, do, do obejrzenia jak najbardziej. Także nie wiem, czy ja tu mogę, mogę koło ciebie siedzieć.
Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy, <laughs> bardzo ciekawy człowiek, przede wszystkim e, autentyczny w tym, co mówi, w tym, co robi. Między innymi dlatego chciałem zwrócić uwagę na ten, na ten artykuł, ponieważ podobało mi się to, jak odpowiadał na pytania dziennikarza. Mówił bez ogródek, nie boi się tego, co myśli, nie boi się o tym mówić. W odpowiedzi na pytanie, czy Wojciech Cejrowski pójdzie na wybory, odpowiedział, że oczywiście, że pójdzie, natomiast miał pewne wątpliwości co do tego, dlaczego takie wybory, dlaczego głosowanie odbywa się w niedzielę, w dzień wolny od pracy, a nie w tygodniu, kiedy ludzie pracują i te osoby, które pracują w komisjach, tak ciężko muszą to robić akurat w niedzielę, gdzie dzień jest przeznaczony do odpoczynku. No tutaj mam mieszane uczucia, ponieważ nie wiem, czy ludziom, czy Polakom chciałoby się jeszcze w dzień roboczy po pracy, czy przed, czy przed pracą wstępować do lokali, do, czy, czy, czy nie.
Wiesz co, słucham cię, też czytałem ten wywiad i...
Nie wierzysz, nie, nie wierzysz temu, co mówię.
Nie, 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 tylko tak, tak się zastanawiam logistycznie, gdzie najwięcej komisji, że tak powiem, ma, ma swoje lokalizacje?
No przy szkołach.
Przy szkołach, w szkołach po prostu. No i teraz wyobraźmy sobie dzień tygodnia, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, gdzie, gdzie tą komisję umieścić, tak?
No, no. A.
Przecież jesteśmy po reformie, gdzie sześciolatki poszły do szkoły, tak? Przepraszam, znowu uderzamy w platformę. Znowu niektórzy, którzy są tym wstrząśnięci, nie dadzą rady oglądać tego programu. Przepraszamy. Kwestia faktycznie tej niedzieli jako dnia bez pracy, no to, to, to z tego nie, to, no, to jest mocny argument.
Jest mocny argument.
No, logistycznie, technicznie wydaje mi się, że w Polsce ty,
No ale z drugiej strony, gdyby, gdyby było to w tygodniu i na przykład też gdzieś przy szkole, no na sali gimnastycznej, no można odwołać na przykład zajęcia na sali gimnastycznej tego dnia, tak?
Aha, nie.
Co ty, co ty, <laughs> co ty mówisz? Czy jak chodziłeś do szkoły podstawowej, to naj, najprzyjemniejszy moment tygodnia to był kiedy?
Nie można.
Kiedy miałeś polski?
Nie. Nie, jak był, nie, jak był dzwonek na przerwę.
Chemię? No, mój syn też uwielbia.
<laughs>
To jest jego ulubiony, ulubiony przedmiot, ale
Chociaż teraz tak nie do końca chyba, bo nie może do sklepiku, bo sklepiku już nie ma.
znowu uderzamy w platformę. Nie możemy, to nie rób tak, bo nie zyskamy.
Przepraszam. Dobrze, ale chodziło mi o to, że można zamknąć na jeden dzień e, salę gimnastyczną, zrobić tam e, wybory, zrobić tam głosowanie, bo w sumie rodzice i tak, i tak te dzieci do szkoły odprowadzają, tak?
Tak.
No, no i co masz do powiedzenia teraz? Że nie możemy zamykać sali, a coś jeszcze? No, więc jak chcesz, żeby były w tygodniu.
Masz takie prawo.
Dobrze.
W końcu żyjemy w pełnej demokracji.
Ale jeszcze chciałem, chciałem, za, chciałem zacytować e, kilka wypowiedzi. Chciałbym zobaczyć odsunięcie komunistów od władzy. S L D won, P S L won, Platforma won, Nowoczesna won. Won. <laughs> Czyli, od, e, czyli tych wszystkich odsunięcie od władzy. Wszyscy to komuniści z tych partii, co powiedziałem?
No albo z korzeniami komunistycznymi, natomiast tam Wojciech Cejrowski na temat Nowoczesnej bodajże się wypowiada, że on ich nie zna, tak?
No właśnie.
Nie, nie wie, no właśnie, nie zna ich, więc na nich nie chce głosować, no bo niech się przedstawi, jestem stąd i stąd, mam taką, taką mamę, takiego, takiego tatę, stąd biorę fundusze i wtedy można, ta, dokładnie.
Kim jest Petru? Tak, mam taką historię, mam takie doświadczenie. No bo tak, no bo jakie on ma doświadczenie? No nie wiemy. Nic nie wiemy tak naprawdę.
Wiesz co, no nie, no.
Znaczy, no wiemy o jednej kwestii, o kwestii, o kwestii, że ma świetny wpływ na ludzi, którzy chcieli brać kredyty, tak?
No to raz, znaczy to jest, to jest człowiek, no to jest pochodna, pamiętasz, były już, już różne memy na ten temat, skąd się wziął, no, więc to jest pochodna między innymi Balcerowicza, więc, więc to mniej więcej te, te klimaty.
Były, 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 tak. Ale tutaj jeszcze mam jedną wypowiedź, którą chciałbym, żebyś skomentował. <laughs> Kukiz mógłby w koalicji z PiS-em wytargować J O W y, które są kluczem do odzyskania niepodległości od Unii Europejskiej.
Dawaj.
Co myślisz?
No to tak już mówili, <laughs> to, to, już, to, już, to już stwierdziliśmy na, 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 na samym przód naszej, na, naszego programu.
Ja myślę, że dobrze mówi. Dobrze gada. Na samym przód.
Eee, no i zobaczymy po wyborach, jak te, te układanki.
No ale czy te, ale czy te J O W y są rzeczywiście kluczem do, do niepodległości?
No teoretycznie wtedy nie będzie y, nic od partii zależeć, tak? Wybierzesz takiego człowieka, który, którego chcesz, wiesz, że za tym człowiekiem stoi, stoją takie osoby, wiesz, że za, za tym człowiekiem stoją takie działania i wiesz, że ten człowiek reprezentuje to. Y, a to jeszcze obiecał, więc y, i, i z masy tych ludzi zostanie stworzony, y, stworzony y, rząd. Natomiast y, koncepcja tych jednomandatowych okręgów wyborczych jest, jest jeszcze taka, ażeby to był też wstęp do zmiany całkowicie systemu na prezydencki, czyli jak najmniej władzy w Sejmie, w Senacie, być może już nawet tylko w jednej izbie parlamentu, a jak najwięcej, żeby miał prezydent. No ale to jest, to jest inna kwestia.
To jest zmiana konstytucji już.
No ale to tak samo jedno, tak jak pamiętasz nasz program o referendum?
No tak. No pamiętam tylko doskonale.
Państwo, mam nadzieję, też pamiętacie, a jeżeli nie, to wróćcie sobie. To żeby już wprowadzić te jednomandatowe okręgi wyborcze, trzeba konstytucję zmienić.
Mhm.
I stąd była kwestia, pamiętasz, tego referendum.
A, było, było.
Dobra. Ale jeszcze zapytany, jak pańskim zdaniem wypada Ewa Kopacz na stanowisku premiera, odpowiada. Po co zadaje pan takie pytania? Mam panu powiedzieć coś, co nie widać gołym okiem? Wszystko widać i każdy to widzi. Kopacz to nieudolny, wredny, brzydki babsztyl. Kompromituje Polskę swoim zachowaniem, wyglądem, brakiem ogłady, dobrych manier, brakiem godności w zachowaniu, kompetencji w zachowaniu, służalnością wobec zagranicy, no i tak dalej, i tak dalej.
No cały Wojciech Cejrowski prosto z mostu mówi jak jest. No ja nie potrafiłbym powiedzieć na inną kobietę, znaczy na inną, na jakąkolwiek kobietę, na przykład babsztyl. Natomiast żebyśmy nie oceniali per, per no, wy, wyglądu zewnętrznego, tak?
No tak. No.
No bo my też, nam też trochę brakuje.
Ale zwrócił,
Niewiele, ale brakuje do ideału.
ale, ale zwrócił uwagę na, na, na...
Natomiast to, jak on, jakim ona jest, tak, ja, jakim ona jest człowiekiem rządzącym, jak się nie potrafi zachować w tej tak zwanej, wiesz, y, y, politycznej sferze, no to, to, to jest prawda, tak?
No to jest premier.
No i to, to widać i najlepszy właśnie, najlepszym przykładem tego jest y, taniec na czerwonym dywanie z Angelą Merkel.
Właśnie, to też, też zapraszamy, jak Państwo sobie wpiszecie w internet właśnie taką kwestię, to znajdziecie na pewno bardzo dużo i zdjęć, i opisów, i komentarzy.
Przecież nasza, nasza pani, nasza pani premier y, kłaniała się <laughs> chyba do ogrodzenia wtedy.
Trafnych, i to, i to trafnych, bardzo trafnych. No właśnie, ja nie mam pojęcia, co ona tam robiła.
Też nie wiem. I...
Taniec z gwiazdami <laughs> normalnie.
Tak, tańcząca gwiazda. No to dobra, yy, co jeszcze?
Ale co jeszcze? W Europie trwa trzecia wojna światowa. Wiedziałeś?
Yy, no tak.
Mamy inwazję milionów islamistów, z czego trzy czwarte to młode byki bez rodzin w wieku poborowym. Ukraina jest w stanie wojny z mocarstwem rosyjskim. Wojna dookoła Morza Śródziemnego, powstało państwo islamskie i rośnie. Ale możemy tak to ostro już to nazwać?
No ale wiesz co, no ale tak, no, no tak jest, ale to już, to już kilka miesięcy temu, dobrych kilka miesięcy Mariusz Max Kolonko pisał, znaczy pisał, mówił, że, yy, że my jesteśmy w stanie wojny jako Polska z kalifatem, tak? Bo jesteśmy w tej koalicji anty, antyterrorystycznej, gdzie są Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, my tam jeszcze inne kraje, więc yy, my jesteśmy w stanie wojny. U nas sobie nikt z tego sprawy nie zdaje, bo na tą chwilę Polska nie jest, tak, nie jest, yy, znaczy inaczej, o tym mówi się, tylko nikt tego nie słucha.
Nikt o tym nie mówi.
Może bardziej tak. I nie mówią o tym, no i tu wracamy znowu po raz kolejny, wiesz o co chodzi.
Znaczy no, ale, ale nie, ale, bo to jest niewygodne, bo granice mamy, no, no tak naprawdę no bezbronne całkowicie.
Według pani minister spraw wewnętrznych wręcz przeciwnie, że mam fantastycznie zabezpieczoną tą granicę wschodnią, bo to o tą granicę chodzi, tak? Bo południową nam zabezpieczają Węgrzy.
Nie wiem czym chyba, chyba nie wiem czym, chyba wysoką trawą.
No, ale wiesz, i, i z tego punktu właśnie, z tego, co powiedział Wojciech Cejrowski, że jesteśmy w stanie Znaczy wojny, to powiedział Max Kolonko, ale że, że toczy się trzecia wojna światowa, wynika też nasz stosunek do imigrantów, znaczy na, czyli osób, które, które inaczej na to patrzą, tak, bo, bo skąd ci imigranci idą?
Mhm. Lęk.
Właśnie z tamtych terenów, gdzie rządzi kalifat, e, no a my jesteśmy w stanie wojny z kalifatem, więc de facto. Więc tak naprawdę my mamy prawo nie przyjmować tych ludzi, dlatego że mamy ogromne, e, ogromne e, obawy, że wśród nich będą właśnie za, e, zamaskowani, no nie fizycznie, ale tak, tak jakby, wiesz, zakamuflowani mm,
Ale to teraz ci powiem to, co...
żołnierze w cudzysłowie, tak?
Zgadza, zgadza się.
Kalifatu.
Teraz ci powiem jeszcze to, co powiedział zaraz później. Na pytanie, czy to aby na pewno inwazja, a może szukanie lepszego życia, Wojciech Cejrowski odpowiada: a skąd pan wie, co mówi? Skąd pan to wie? Bo ja stosuję zasadę roztropnej podejrzliwości. Zasadę, która stosuje, zasadę, którą stosuje lekarz, gdy istnieje podejrzenie epidemii. Izolacja do czasu uzyskania pewności, że nie mamy do czynienia z epidemią. No, więc tutaj, no, to jest ważne.
No o to właśnie chodzi.
Ta nie ma u nas e, w rządzie tej roztropności, tylko jest to wszystko, tak jak wspomnieliśmy wcześniej w naszych poprzednich programach, wszystko pod dyktando Angeli Merkel. Niestety e, człowieka, który podejmuje decyzje i, i który otwarcie mm, chciał przyjąć emigrantów, a teraz sam ma problem i przyznaje się, że to był błąd. Ale my nie, my ślepo dalej, dalej do przodu.
Dokładnie.
Także podobam, bardzo mi się podobał ten wywiad, ponieważ widać było, że mówi dokładnie to, co myśli, jest autentyczny, ale ma też wiedzę na ten temat. Nie boi się, nie boi się tego powiedzieć, nie boi się powiedzieć prawdy, tego tak jak jest, w sposób tak naprawdę dobitny, tak aby każdy to zrozumiał. No,
Dokładnie, dlatego zachęcamy do, do, do przeczytania, do, do wglądu do tego artykułu.
do przeczytania.
I widzisz, tak żeśmy się rozgadali. Myślałem, że, że nam to zajmie kilka minut, a tak pięknie rozwinąłeś ten temat, że nie zdążymy z tym kolejnym, ale to nic. O wyborach troszkę na wesoło, a troszkę smutnie opowiemy w kolejnym programie.
Tak.
Dziękuję.
I, i pozdrawiamy jeszcze Wojciecha Cejrowskiego, życzymy wszystkiego dobrego i oby więcej takich wypowiedzi.
Dziękujemy.
Dziękujemy i zapraszamy na kolejne odcinki.